Żeby wyglądało trochę profesjonalnie.
Masz miarkę? Bo myślałem, żeby brać. Przepraszam.
Nieufny.
Główny punkt, jak zwykle, moi drodzy, szukamy kluczy do samochodu. Spokojnie.
Każde kieszonki przeszuka i tyle. No.
Tu ich nie mam. Tu ich też nie mam na pewno.
No. Głęboko tutaj?
Głęboko, no. Już. Styknięte jest.
Popstrykane.
I dupa z tego.
Kupa?
No nie wiem. <laughs>
Jest perfekto. Lecimy.
Perfekto? No to lecimy. Dzień dobry, witam serdecznie, Piotr Boruch.
I Jakub Gruca.
Jesteśmy dzisiaj nad Popradem i będziemy chcieli zmazać blamaż ostatniego wyjazdu na Ropę. <laughs>
Postaramy się.
Zobaczymy, co z tego wyniknie. Natomiast pokrótce jesteśmy w takiej małej miejscowości o nazwie Zubrzyk. To jest miejscowość troszeczkę poniżej Muszyny. No i to jest taki szlak, który jest w tym regionie słynny z wód mineralnych, dlatego że zarówno jak Krynica, Muszyna, Żegiestów, tak i Zubrzyk ma swoje wody mineralne. Przyjechaliśmy nad Poprad, będziemy starali się złowić właściwie klenie, ale Poprad jest słynny z tego, że właściwie nie wiadomo, co tutaj złowimy. <laughs> Dlatego, że jest to dość szeroki rybostan i gdzie w momencie, kiedy porównywalibyśmy to na przykład z Dunajcem, że jedziemy na pstrągi, no to jechalibyśmy faktycznie na pstrągi, a tutaj mamy wiele możliwości, możemy złowić zarówno klenia, jak i właśnie pstrąga. Możemy trafić też inne ryby, takie jak świnki, brzany i tak dalej. Zobaczymy w każdym bądź razie, jak będziemy łowić. No, Kubuś, jaki masz pomysł na dzisiejszy dzień?
Standardowy. Zima, zima jeszcze taka.
Standardowo, to co? Zima, prawda? To co, guma, nie?
No chyba tak.
Chyba guma, no zobaczymy. No ja właściwie też raczej guma. Natomiast wziąłem sobie dwie wędki po to, żeby jednak porzucać woblerem, bo wiem z pewnych źródeł, że jednak ten wobler też już działa. Także jedną wędkę przygotowałem na przynęty miękkie i to jest wędka 198 cm do 7 gram i to jest Savage Gear Ultra Light Custom. Natomiast drugą wędkę to mam nową właściwie całkowicie i to jest również z firmy Savage Gear, natomiast to jest SG4 221 cm, 14 gram wyrzutu i tą wędką chcę łowić większymi i cięższymi przynętami, a właściwie tak naprawdę to woblerami. Więc zobaczymy. Natomiast jeśli chodzi o dobór łowiska, o, wpadłbym do wody, <laughs> to Wybraliśmy znowu dużą płań. No jednak pomimo tego, że już jest kwiecień i nawet słyszymy tutaj ptaszki gdzieś tam z boku, to jest dalej zima i naokoło na pewno zobaczymy później, jest pełno śniegu, więc ta woda jest zimna. Zresztą kolor, jak wskazuje też, jest to woda śniegowa, więc na pewno wychłodzona i z małą ilością tlenu, więc zobaczymy, nie bądźmy takimi wielkimi optymistami. Raczej byłbym tak sceptycznym optymistą, <laughs> ale miejmy nadzieję, że jednak coś złowimy. Natomiast no, będziemy się starać, a będziemy się przede wszystkim dzisiaj koncentrować na to, jakich przynęt używamy i te będziemy jakby prezentować. Kubuś, tu masz zadanie ode mnie.
Mhm.
Masz przede wszystkim trenować swoją metodę łowienia gumą. Tu będzie, podejrzewam, łatwiej niż na Dunajcu. Natomiast zobaczymy, czy nie będzie wiało, bo wtedy będzie trudniej.
No okej, czyli łatwiej, ale trudniej.
<laughs> Łatwiej, ale trudniej, no tak bywa. Zobaczymy. Na razie pogoda jest tfu, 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 bardzo dobra, czyli troszeczkę nam powiewa, ale nie wieje tak, żeby to nam mogło bardzo przeszkadzać.
Mhm.
No cóż, zaczynamy?
Tak, oczywiście.
Mam nadzieję, że się nikt nie wykąpie dzisiaj, co?
<laughs> Czas na ciebie, szczerze mówiąc.
No w sumie tak, no już bym mógł to wpaść dzisiaj, nie, nieźle by było. Okej, to zaczynamy i patrzcie na nasze postępy dzisiejszego dnia. Będziemy, myślę, że więcej mówić niż na ropie. Nie będę uciekać, obiecuję. <laughs> Dziękujemy bardzo i zapraszam Was, oglądajcie nasze poczynania na Popradzie dzisiaj. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Myśmy tutaj z tatą jeździli nad Poprad, nie? I tutaj tylko troszeczkę to się zmieniło, wiadomo, to 20 lat temu, może nawet lepiej, ale jakie tu były klenie, tylko trzeba było daleko rzucić właśnie.
Mhm.
Ja wiem na pewno, że tu trzeba będzie na pewno dobrze za połowę rzucić.
Mhm.
Także trzeba będzie, te ryby zazwyczaj były pod drugim brzegiem i naprawdę były piękne klenie tutaj. I myślę, że się tutaj naprawdę coś uda złowić, bo to jest fajne miejsce i tutaj jest taka typowa zimowa płań. Także uważam, że te ryby się jeszcze nie rozeszły, także powinny być właśnie na tej płani, wiesz?
Mhm.
Także próbujemy.
No, od dwóch odcinków nic nie złowiłem.
Tam.
Pokąpiemy się dzisiaj? Proste, że tak. Znam nawet jednego gościa, który powinien to zrobić.
A, są tutaj. Jak nie masz brań, to zmieniaj cały czas, aż trafisz kolor, co ci weźmie. No woblera.
Co to jest? Głowacica chyba znowu. A, główka. Niezła ryba. Fajna, prawda? Oczywiście, tak jak powiedzieliśmy, nie wiem, czy kwadrans wcześniej miał być kleń. Rapala Countdown, taka ryba. Zrób ładne zdjęcie, jak możesz, proszę. No, nie w tą stronę, koleżanko. No i uciekamy. <laughs> No gdzie ty popłynęłaś? Wpłynęła w ten strumyk. <laughs> Czekaj, musimy ją stąd wygnać, bo... Widzisz ją? Stoi. O, dobra. Teraz w dobrym kierunku już popłynęła. No i co? Kij mamy ochrzczony. Nie trwało to dłużej niż 15 minut. Fajnie. No tak się udało na tego woblera złowić. Pokaż, ja sobie rzucę ze dwa razy. Popatrzcie, bo nie wieje, jest petarda pogoda i ryby są, bo ja już je tam wyczułem. Popatrz, ja bym sobie rzucił wyżej i tak ci pokazywałem tyle razy już.
Jak teraz złowi to.
Popatrz, tak? I do góry, bo na razie nie wieje. Popatrz, całkiem tak. Popatrz, widzisz? I tylko płynie. I już mamy zaczep, świetnie. Ale o to chodzi. O, petarda. I wysoko, bo ty masz długą wędkę. Póki nie wieje, to czym wyżej, tym lepiej. Wiesz?
Mhm.
Póki nie wieje. Bo jak zacznie wiać, no to wtedy będziesz musiał to położyć. Wiesz? Czyli lepiej... O, czuję, jak mi puka pod dnie fajnie. Jak się zatrzymuje, nie wiem, czy ja bym tutaj jednak 2,5 nie założył. O, ryba była na pewno. Uwierz mi.
Dobra, dawaj, bo jeszcze <laughs> mi to złowisz i tyle z tego będzie.
Dawaj, bo są, mówię ci.
Wiem, że są, widziałem.
Podoba mi się. Zaraz sobie coś tu innego złowimy. Nie można mieć w życiu wszystkiego, tak?
No tak.
Czyli z cyklu kolejna dziwna ryba. Oczywiście miał być kleń, jakbyś ktoś pytał. Proszę bardzo. <laughs> No i mamy brzankę. Liczna rybka. Proszę. Nieduża taka. Nie wiem ile. Może koło 50, może nawet. Nie, raczej nie. O, śliczna, ale piękna. Uciekamy.
Już? Gotowa? No, do widzenia. Zimna ta woda. No, żeby tylko dorzucić tam do tego, to będzie petarda. Zmieniłem wędkę. Założyłem lekką kleniową główkę, taką poniżej 2 gramów, bo to jest właściwie 1,6 grama. Jakąś imitację robaka spróbujemy. Ta woda nie jest najczystsza, więc może to coś nam przyniesie, jakąś rybę. W każdym bądź razie wziąłem już do ręki tą lekką wędkę, czyli tą 7-gramową. Tutaj mam 3-kilogramową plecionkę. Tamten Savage Gear SG4 przyniósł faktycznie dwie fajne ryby na woblera. A teraz czas na gumę. Kubuś, do wody. Rzucaj, rzucaj.
Mnie deprymuje.
Przejmuj się. To jest za wcześnie, że zamknąłeś kabłąk. A, fajnie, że nie w wodzie. No ryba. Tak.
Kuba, mamy jakiegoś konia.
Co mamy?
Jakiegoś konia.
A.
Nie jest koń, tylko to jest brzana. O, proszę. No. I już. O! <laughs> Taki mały kajtek.
Nie wiem, co wybrać.
Chodź tu. Chodź tu. Dam ci przynętę, chodź. Co ty masz, brzanę?
Chyba ta.
Miałem takie ładne branie, teraz czułem, jak mi uderzyła normalnie. Ładna jest. Masz?
No, w końcu. Tu mam stonę błota w bucie, a tu tak light.
O, lecą kaczki.
Powinniśmy mieć kaczkę w logo naszego sklepu. Ha, fajny.
Próbujemy. Prawie dobrze stoi. Ja bym zszedł jeszcze kawałek niżej. No. Idziemy niżej. Ała! Idę po przeszkadzam. A co? O, to jest dobrze. I tu powinny być właśnie w tym zagłębieniu, gdzie my jesteśmy, nie?
<laughs> Ja pierdzielę. Tu w rakach się powinno chodzić. Naturalnie starałem się nie wypierdzielić. Piotrek mówił, że w tej miejscówce na 100% złowimy ryby. I jak tu byliśmy już z 5 minut, nic nie złowiliśmy. No to w 5 minut trzeba rybę złowić, nie? To powiedział, że w następnej miejscówce na 1000% będą ryby. Także ufam mu.
Podobno tutaj mamy złowić.
No, powinniśmy. Pamiętasz, że to są tylko ryby? Raz biorą, raz nie. Bo ja cały czas pamiętam. Także zobaczymy, może się uda.
Dyplomatyczna odpowiedź.
Odpowiedź jest totalnie dyplomatyczna. Jak dyplomatyczne są ryby. No i po trudach i znojach mamy klenia. Widziałem, jak tam wychodził do muchy, po prostu mu podrzucałem, podrzucałem, aż w końcu zjadł. Proszę bardzo. Śliczny, prawda? Czerwone płetwy, piękny, srebrny, ciemny bok. Wypuszczamy. Plum i popłynął. Ono było dwugramowa główka, taki żółtawo-pomarańczowy. Próbujemy zejść jeszcze te dosłownie 4-5 metrów tutaj, zobaczymy. Poczekaj, pokażę Ci przynętę, wiesz. Najpierw wypuszczę rybę. To malutki jest, no to co taki. Rapala Countdown, 5,5 cm. Druga ryba dzisiaj już na ten wobler. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, że skończymy w tym samym miejscu, co ostatnio.
No.
To prawda, nie? Ciężko było właściwie.
No, ciężki dzień. Trochę wiało.
Przede wszystkim wiało. Najgorzej to, że wiało po wodzie i tak ciężko nam było te zestawy prowadzić, bo wyrwało nam z wody, nie?
No.
No tak trochę pokombinowałem, bo i łowiłem i na gumę, i na woblera. No właściwie, no działało właściwie obie metody, ale ciężko było. Nie było łatwo. O, może tak. Nie było łatwo, trzeba było się napracować, żeby coś złowić tak naprawdę.
No.
No ale udało się nam kilka ryb przechytrzyć. Jak zwykle różnorodność mnie zaskoczyła. Tak.
Poprad po prostu.
Poprad po prostu jest nieprzewidywalny. Przyjechaliśmy na klenie i w sumie to wymęczyłem dwa.
<laughs> Ja zero, <laughs> także.
Ale ciężko było naprawdę. Natomiast mieliśmy fajne inne ryby.
Ja jestem bardzo zadowolony, chociaż nie ma co ukrywać, że dzisiaj jestem zmęczony już tym łowieniem tak naprawdę.
No trochę się...
Ale grill za to był fajny, kiełbaskę <laughs> żeśmy usmażyli. Co się sprawdziło? No wszystkiego trochę po trochu właściwie, bo i złowiliśmy ryby na woblera, przynajmniej ja złowiłem ryby na woblera i złowiłem ryby na gumę. Kubuś, ty miałeś na gumę tylko.
Tylko guma, tak.
Tylko na gumę. A zresztą nie próbowałeś właściwie chyba łowić nawet na inne przynęty, tylko gumą łowiłeś.
Mhm.
Ale po prostu ta guma byłaby bardziej skuteczna wtedy, kiedy ten wiatr byłby mniejszy, no bo jednak utrudniał nam prowadzenie naszych zestawów, a te ryby jednak dalej chcą powoli. Jak przyspieszy, to nie chcą brać. Mieliśmy taki moment, zwróciłeś uwagę, nawet rozmawialiśmy, jak przestało wiać i nagle się okazało, że ryby są.
Mhm. Tak, z 15, pół godziny cisza. No. No właśnie wtedy się udało coś połapać, a tak to...
Wtedy połowiliśmy właśnie w tej takiej dziurze, gdzie przestało wiać, a tak to, no to tak napracowaliśmy się, ale w sumie super, no. Fajny dzień, piękne ryby, w sumie nie było zimno, także jak najbardziej udany.
Mhm.
Może Poprad odpuścimy teraz, zobaczymy, jaki będzie następny nasz cel. Już za niedługo szczupaki, masz porachunki z Dunajcem.
Mam porachunki z Dunajcem, tak czy siak.
No, możemy wrócić tam na pstrągi w sumie. Jest ich trochę, może się uda. Tylko musimy trafić taki dzień, żeby nie wiało.
Mhm.
No bo jednak ten wiatr bardzo, ale to bardzo nam utrudnia. No cóż, nie będziemy tutaj właściwie się rozwodzić nad tym. Jeszcze podsumujemy nasz sprzęt. Ja dzisiaj wziąłem tą nową wędkę, tą SG4, tą 221 cm do 14 gram i z przeznaczeniem, że będę łowił na woblery tą wędką. I łowiłem na woblery i złowiłem dwie ryby na tą wędkę i fajnie. Ładnie czuć brania, faktycznie ładne takie strzały były. Do tego fajnie się holowało. No, ciężko mi powiedzieć coś więcej, no ale dwie ryby zaciąłem, dwie ryby wyholowałem, miałem dwa brania na woblera właściwie, więc chyba fajnie. Zresztą, nie wiem, mnie się fajnie łowiło. Ja mam z tej serii tylko, że tą do 35 gramów, taką bardziej sandaczowo-szczupakową tą wędkę, a to wziąłem na spróbowanie i spoko, jak najbardziej do łowienia.
Mhm.
No co, no jeśli chodzi o Savage'a, to do 7 gram, 198 cm. Dobra wędka, ale to nie jest typowo kleniowa wędka, szczerze powiedziawszy. No, ja nie mogę powiedzieć, bo złowiłem na nią dzisiaj różne ryby, bo złowiłem i klenia, i złowiłem i brzany, i tak dalej, i tak dalej. Wędka się sprawdziła, jest jak najbardziej do polecenia, ryby nie spadały, udało się je holować, także dobrze. Kubuś, w końcu ochrzciłeś swoją wędkę.
<laughs> Tak, jestem bardzo ucieszony z tego powodu.
Gratuluję, to jest mistrzostwo świata. No.
No, 70-centymetrowa brzana, no. Do 10 gram to...
No ale chciałem Ci powiedzieć, że podbierak to masz na motyle.
<laughs> Przygotowany byłem na klenie, no.
<laughs> Podbierak jest na motyle, no generalnie zmieściła się w podbieraku, zmieścił się ogon brzany.
<laughs> Albo sama głowa <laughs> i nic więcej.
No i to tyle właściwie, jeśli chodzi o to.
Natomiast wędka jak najbardziej fajnie. Widziałem, jak tam się ugina pod tą rybą i fajnie pracuje, zresztą nie pod jedną. Wszystko wytrzymało. Gratuluję. Piękna ryba właściwie. No bo...
Cieszę się.
Kubuś, a powiedz, jakie przynęty Ci się dzisiaj najbardziej sprawdziły?
No, jaskółki. Jaskółki i kopyta.
Ale to te mikadowskie sajry, prawda?
Tak, to są te mikadowskie sajry i no, na nie cały czas próbowałem.
O, różne kolory. Łowiliśmy też na pewno na te Easy Shinery. Zresztą wszystkie linki tych produktów, na które łowiliśmy, znajdziecie w opisie pod filmem. Tam mamy specjalistów, oni się tym zajmą. Czyli co? Bardzo serdecznie Wam chcieliśmy podziękować. Myślę, że następnym celem naszej wyprawy będzie jednak Dunajec, a jeżeli nie zdążymy Dunajca, to na pewno będą szczupaki. Ja mam już pomysł na maj. Także bardzo serdecznie dziękuję.
Ja również.
Wszystkiego dobrego Wam życzymy, miłego oglądania i do zobaczenia nad wodą. Pozdrawiam.
Cześć.